Siema. Strasznie dziwnie się dzisiaj czuję. Zrobimy sobie ciśnieniomierz event. Ciepło mi chociaż. Aż za ciepło, nie wiem, czy nie mam gorączki. Po tych piwach na 100%. Chyba idealne, 120 na 80.
Czy to stream z domu starców?
Trochę ta. Nie wiem, może to od jedzenia się czuję dzisiaj źle, bo poszliśmy na jakieś takie z polecenia z TikToka tosty z jajecznicą i z boczkiem i zjadłam tego tosta i się znaczy zjadłam. Zaczęłam jeść tego tosta i Remek mówi, o fajny, ostry. Ja tak jem, mówię, kurwa, faktycznie ostry. Ale dobra, spoko, smaczny w miarę, to zjem. I tak jem, jem i zaczął być tak strasznie ostry i mówię, nie dam rady tego zjeść. Wypiłam kawę i po tej kawie też się źle czułam. I przyjechałam do domu i czuję, że mam gorączkę. Wczoraj mnie trochę kaszlało, więc nie wiem, czy mnie coś nie rozkłada. Chciałam już odpalić streama i tak strasznie zaczęła mnie boleć głowa. Mówię, ja PD. Założyłam sobie chłodzik na łeb. Mówię, może przejdzie, ale nie przechodziło. Zażyłam przeciwbólowe. Dopiero teraz, dlatego odpaliłam teraz, no bo mi już po tych przeciwbólowych zeszło, nie? Mendes mnie zaraziła migreną. Mendes mnie zaraziła swoją aurą. Patrzcie, jaką fotę mamy dojebaną. Normalnie modelki. Dobrze wyglądamy, co? To było jeszcze przed piwami. No i teraz mi trochę niedobrze. Nie wiem, czy nie po tym toście mi niedobrze. No i takie życie. Ból głowy, wymioty, gorączka. Ciąża. To jest wasza diagnoza? Jestem w ciąży, tak? Muszę was zmartwić. Jeszcze mam okres.
Diables ogłosił kolejną edycję turnieju pirackiego.
Drużyna piąta, Rodzynek Remsuła i dwie panie. Będzie Menders i Kasix.
No, najlepsze jest to, że Diables napisał do Remka, czy Remek chce. Remek powiedział, że się musi zastanowić, po czym Diables wsadził go na grafikę, powiedział, że Remek gra i dał to do oficjalnej jakby już zapowiedzi, nie? A Remek mówi, a przecież ja jeszcze nie potwierdziłem, czy gram. Także nasza drużyna jest jeszcze trochę niepewna jak coś. Ja potwierdziłam. No tylko, że ja potwierdziłam na godzinę 18, jak coś, bo do mnie Diables pisał, że to będzie o 18. Na grafice jest 16, ja o 16 kończę pracę, także nie wiem, jak on to zrobił, ale spoko. Ogarniemy. Dużo ludzi myśli, że dropshipping to jest scam. A ja tak nie uważam, żeby to był scam, na przykład dropshipping, bo o ile wiesz, że to jest z dropshipa, to nie ma problemu, bo po prostu ktoś zamawia dużo rzeczy i to sprzedaje. To jest forma tak jakby zamówienia, no nie? Takie coś istnieje, więc sam dropshipping nie jest czymś złym, ale forma ubrania tego, że to jest dropshipping, a sprzedajesz to jako ręcznie robiony high value projekt, to jest scam, w sensie to jest oszustwo wtedy, no nie? No właśnie o tym mówię, że nie sprzedajesz tego z przebitką 200% do ceny, nie nazywasz tego rękodziełem, nie nazywasz tego, wiesz, że to polski produkt, handmade, coś tam, coś tam, nie? Dokładnie to piszę, że tak działa handel, tanio kupujesz, drożej sprzedajesz, problem pojawia się, jak to reklamujesz jak złoto. No o tym mówię, że bo dużo ludzi też myśli, że to jest scam. Scam to jest coś, gdzie cię oszukują, zatajają wartość produktu albo czegoś takiego, nie? Też wydaje mi się, że to słowo jest trochę nadużywane. Uczciwy sprzedawca powinien kupić drożej i sprzedać taniej, <laughs> czyli niewidzialne długopisy to scam. No właśnie nie, bo ja ci mówię, że dostaniesz niewidzialny długopis wysłany teleportem do ciebie w momencie zakupu. I to nie jest scam. Ty wiesz, co dostajesz. Nie oszukuję cię na tym. Scamem jest sprzedawanie ludziom aut z cofanym przebiegiem. To jest już taki mega, mega scam, nie? A też się teraz z tym bujam. Miałam jedno auto, jedno Audi, które mówię, To jest niemożliwe, żeby ono tyle kosztowało z takim przebiegiem, nie? Ech, a nie śmierdzi wam, widzowie, ciuchy robione przez małe rączki dzieci, a nie iPhony, które też mają wyzysk dzieci w tle? Nie. <laughs> No i git. No i pogadali. W sensie z jednej strony, żeby uczynić świat lepszym miejscem dla wszystkich, powinniśmy analizować wszystko, skąd pochodzą nasze produkty, skąd pochodzą nasze ubrania, w jaki sposób to jest tworzone, jak utylizujemy śmieci, jak dbać o planetę, żeby nikt nie był wykorzystywany, świat był... Ale to jest bardzo utopijna wizja. I w perspektywie świata, gdzie idziesz na 8 godzin do pracy, dojeżdżasz do tej pracy godzinę w jedną godzinę z powrotem, czy już masz 10 godzin wyjęte z życia, 8 godzin na sen, a resztę możesz poświęcić na relaks. Nie masz tyle miejsca i mocy przerobowej w mózgu, żeby każdą sprawą się przejmować. To też można się trochę dać zwariować też w drugą stronę, nie? Że zaczynasz być świrem ekologicznym, świrem społecznym, tak jak te zbieranie oleju. No to żeby wybierać produkty, które są nie z olejem palmowym, żeby wybierać firmy, które tworzą ubrania tylko przez pracowników w godnych warunkach, nie iść za żadnym fast fashion, tylko za ekologicznymi, dawać ubraniom drugą szansę, wybierać publiczne środki transportu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Że to jest takie bardzo dużo wysiłku trzeba by było poświęcić, bo mam na to czas. No właśnie o to chodzi, nie? Że to... Ja uważam, że fajnie jak się, wiecie, zaangażujesz w jakąś jedną sprawę, że jakby jakiś jeden temat jest dla ciebie po prostu ważniejszy. Niby dużo wysiłku, ale chodzi o dobre życie pracowników. No tak, ale to wiesz, to musisz się nad wszystkim zacząć zastanawiać. To wiesz, to nie jest takie proste. Do jakiego pojemnika wyrzucasz blistry po lekach? Do zmieszanych, bo tam jest i plastik, i taka folia. Nie da się tego rozdzielić. Chyba że są jakieś leki w środku, to wtedy się do apteki oddaje. Ktoś to oddaje do apteki? Ja kiedyś oddawałam, jak się przeprowadzaliśmy i zrobiłam robiłam porządek, rozdzielałam przeterminowane leki i te, które zabieramy do nowej chaty, no to miałam taki cały woreczek z przeterminowanymi lekami, no to je oddałam do apteki. No ale wiesz, przy wyprowadzce, no to wszystko przeglądasz, nie? Stare ubrania oddałam do tych takich kontenerów. Właśnie, co jest z tymi kontenerami? Gdzie te ubrania potem idą? Bo ja słyszałam, że w sensie są to takie z PCK i one idą na pomoc ludziom, nie? A są też takie, co po prostu ludzie to piorą i dają sobie do second handu i se sprzedają. To też prawda? I ja zawsze myślałam, że to oddajesz to właśnie na jakieś pomocowe sprawy, nie? Że oddajesz to i to idzie na jakieś właśnie czy PCK, czy do jakichś ubogich ludzi i tak dalej. Myślałam, że tak, o, ja tego nie potrzebuję, to wiecie, pomogę komuś przynajmniej. Miałam taką wizję. Likwidują je, a to też słyszałam, no, że najpierw sprzedają w lumpie, a pieniądze idą dla biednych. A to w sumie też dobry case, nie? Że robią na tym kasę, która ma komuś pomóc, to też nie jest głupie, nie? Gorzej jak wiesz, ja oddaję dwa wory ubrań na przykład moich starych i ja je oddaję myśląc, że komuś pomagam, zamiast ja je, nie wiem, sprzedać, rozdać komuś i tak dalej. Tylko oddaję je, bo myślę, że pomagam, a ktoś sobie robi na tym biznes, że sobie wiecie, ma swoją sieć lumpów, przebiera to, sprzedaje sobie i sam na tym zarabia. To było takie, nikt nic w lumpie nie sprzedaje, to trafia na sortownię, większość idzie Na czyściwo przemysłowe. Czyli na szmaty, na ścierki, tak? No.
Olek mówiąc i stękając, że nie ma pieniędzy na wpłatę na chore konie 2 dni temu. Dosłownie następnego dnia ogłasza, że niedługo ma wakacje w Chorwacji z Renatą.
Cel charytatywny jest taki, że każdy wpłaca dobrowolnie jakąkolwiek chce kwotę. Czy to jest złotówka, 5 zł, czy 10. Nie można kurwa kogoś zmuszać do wpłacania charytatywnie. I to jeszcze powiedzmy większych kwot niż symbolicznie.
Teoretycznie nie. W teorii ma rację, że to nie powinno być coś takiego, że ktoś jest zmuszany do wpłacania i tak dalej. To tu się zgodzę. Ale jeżeli masz z kimś zakład, tak jak, nie wiem, ja zrobiłam z Sucharem o 10 subów na Kiku, kiedy graliśmy w CS-a i kto będzie miał mniejszy damage, no nie, to było wczoraj albo przedwczoraj, to gdyby to było, nie wiem, o tysiaka na cele charytatywne i ja bym potem powiedziała, dobra, nie wpłacam, bo nie mam kasy, nie? To nie jest to samo, co zmuszanie kogoś do wpłacania na cele charytatywne, nie? Ale ja bym chciała usłyszeć ten początek. Ja bym chciała usłyszeć to, jak oni się na to umawiali, że on zrozumiał, że nie grają o kasę, a Xen zrozumiał, że grają o kasę. Bo ja tego nie słyszałam, tego początku.
Ale ja nie mam pieniędzy, żeby codziennie rozdawać pieniądze, za dużo porozdawałem, no.
To, że Bruce powiedział, że nie da 500 zł na konie, gryzie się z tym, że u Xena pod komendą wykrzyknik zasady jest klip, co ma w sobie to.
Kto będzie gorszy, wpłaca 500 zł na cele charytatywne.
To jakieś krzywe jest. No też mi coś tu się kurwa gryzie. Jak oni się dogadali przed tym na tą akcję? W sensie, brakuje mi rozmowy Xena z Bruce'em pod tytułem: ej stary, mam pomysł na challenge. Będą nas oceniać coache i zrobimy to tak i tak. Olek mówi, super pomysł, chętnie zagram. Dobra, zajebiście. A przegrany wpłaca 500 zł na cel charytatywny. O, spoko, może być. Brakuje tego, że się zgodził, że o tym wcześniej wiedział. Tego zalążku tej rozmowy.
Nie możesz mówić, że nie masz pieniędzy, kiedy co grę piszesz, ile dolarów na godzinę zarabiasz.
No ale to też jest trochę prawda, że nie wiem, jak Bruce to robi, ale robi tak, że mówi, że nie, stary, jestem biedny, nie mam pieniędzy, po czym mówi, zarobiłem kurwa 40 tysięcy, 50 tysięcy, potem mówi, nie, stary, nie mam pieniędzy, a potem mówi, jadę na wakacje, nie? Ale jestem w stanie uwierzyć, że on jest aż tak nieodpowiedzialny finansowo. W sensie, że on naprawdę może mieć te pieniądze i za chwilę może ich już nie mieć. Też jestem w stanie w to uwierzyć.
Ja nie mówię, że mnie nie stać, tylko nie mam na takie wydatki. Czy to jest zrozumiałe? Nie stać mnie na to. Nie stać mnie na 500 zł.
Tutaj rozumiem Bruce'a. Możesz mieć pieniądze, ale nie mieć na ich rozdawanie. W sensie, to dla mnie to nie jest zwrot akcji. Dla mnie to jest ta... Jesteśmy ciągle w tej samej logice. To, że mam 2000 zł na przykład teraz na koncie, nie znaczy, że jestem w stanie komuś dać 500 zł, bo to może znaczyć tyle, że 1300 będzie mnie kosztował czynsz, a 800, a 700 zł wydam na rachunek za gaz, nie? Tylko po co brał udział, jak wiedział, jakie są zasady? No właśnie o to mi chodzi. Potrzebuję potwierdzenia, że on wiedział, jakie są zasady.
Przypinamy linka do zbiórki Dawidsonka w opisie i komentarzu. Chłopak nie wparowywuje z buta i zabiera umierające konie od właścicieli tyranów, tylko je od nich odkupuje i potem stawia je na nogi.
A z koników nie robią kabanosów? Robią. Nie jestem najebana. No bo to też jest dla mnie ciekawe, no nie? Widziałam taki wykres kiedyś, że masz różne zwierzątka i musisz postawić granicę, gdzie są zwierzątka domowe, a gdzie jedzenie. Widzieliście to kiedyś? Ja chyba miałam gdzieś granicę przy królikach, że już królika bym nie zjadła chyba. A czekajcie, spróbuję to znaleźć. O, mam! Wszystkie chcą żyć, gdzie postawisz kreskę? I masz rybkę, kaczkę, świnkę, krówkę, królika, konika.
Bart za 5 zł.
Nie wiem, co to jest, to jest pies? To jest pies, nie? No to ja mam linię gdzieś tutaj. Lubię sobie krówkę zjeść. Kabanosów brak. Ja nie mogę za dużo czerwonego mięsa, i więc ja jem kabanosy z indyka. Jakby nie było co jeść, to wszystko byście zjedli. No to tak, wiadomo. No, ale właśnie o to chodzi, gdzie dajesz tą linię, nie? No i teoretycznie w mojej głowie gdzieś pojawia się takie niedopasowanie się myślowe. Z jednej strony koniki, ja się boję koni. Koniki są straszne, one mają bardzo dużo siły w szczęce, boję się ich i śmierdzą. No ale koń mi się kojarzy ze zwierzęciem takim do pracy, nie? Że to jest zwierzę, które ciągnie pług, które gdzieś pomaga na polu, wiezie wóz. U mnie na przykład długo na wsi jeździły po drogach wozy z końmi. Sama na takim jeździłam, więc dla mnie to jest zwierzę takie do pracy. No i tak samo mieliśmy krówki. U mnie jeszcze w domu kiedyś były krowy, więc krowa to też jest takie zwierzę gospodarcze, które masz, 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 a potem jak przyjdzie na niego czas, i tak samo z kurkami, przyjdzie na nie czas, no to masz kotlety, nie? Albo rosołek na świeżej kurce, no. Tak chcesz konie wykorzystywać. No właśnie, Michał, o to mi chodzi, że są obrońcy zwierząt, którzy mówią, że one, znaczy rozumiem, że czasami te zwierzęta za ciężko pracują, są wykorzystywane, wiesz, w jakichś tam nadmiernych warunkach. To jest znęcanie się nad zwierzętami i tego to nie popieram, nie? Ale no te zwierzęta też można zjeść.
Też można zjeść.
W sensie, no spoko, że niektórzy je ratują, ale no można też je zjeść.
No można też je zjeść.
Kota i psa bym nigdy nie wpierdolił, wyobrażasz sobie, aby ktoś emeta ci zjadł, to chore jest. A to prawda. Na kota i psa mam to samo, że nie wyobrażam sobie zjeść kota albo psa. Że to jest nie... not an option. Psa prędzej, ale kot to dziwnie już. Wydaje mi się, że koty są nieopłacalne do jedzenia, bo one są takie drobne, mało mięska mają, nie? No, ale fajnie, że Dawidsonek ratuje koniki i jeżeli to jest jego misja i się w tym spełnia, to życzymy mu powodzenia, nie? To nie tak, że ja się czaję na te zwierzęta, żeby je zjeść. Nie chciałabym zjeść koników, tak? Ale to mi przypomina, że są case'y, że ludzie na przykład ratują świnki albo kurki, albo krówki przed ubojem na jedzenie. Ja sobie się tak, no to no dobra, nie zjem tej krówki, to zjem inną, no.
Nie zjem tej krówki, to zjem inną, no.
No i to mnie zastanawia, czemu ten... No ja nie rozumiem tego. <laughs> Musi ci zależeć na tej konkretnej krówce, żebym jej nie zjadła, żeby był sens ją ratować. Rozumiecie, o co chodzi?
What?
To nie znaczy, że ja nie zjem krówki, jak ty uratujesz krówkę. Zjem inną krówkę.
Ja pierdolę. Mi było szkoda zjeść kurę od mojego dziadka, ale inne już były ok. No. Ja kiedyś miałam, bardzo lubiłam krówkę u mojego dziadka i przyjeżdżałam opiekować się krówką u dziadka i była fajna krówka. No i pewnego dnia już nie było krówki, ale był dobry obiad. Też było spoko. Tylko potem mój dziadek, nie wiem, czy to jest popularny zwyczaj, ale przybił jęzor tej krowy do ściany stodoły gwoździem. I to już mi się nie ogarnęło, o co tam chodzi. Wydaje mi się, że to zależy od miejsca wychowania. Ty się trochę wychowałeś z wiedzą, że niektóre zwierzęta się bierze na jedzenie. A to na pewno tak, no nie? Wydaje mi się, że większość ludzi ze wsi będzie miała takie podejście, że zwierzę jest do pracy, do gospodarstwa i do zjedzenia, nie? Większość pewnie też ludzi ze wsi miała takie polne koty, które łaziły po prostu po polach dookoła domu, przychodziły, jak są głodne, i wybijały myszy czy szczury, że kot to też jest zwierzę, no, nie bez powodu on trzyma się kota koło domu, o, że one się przydają tam po prostu. Fajnie sobie pogłaskać, można sobie pogłaskać, ale on też miał jakby swoją rolę na gospodarstwie do tego. Muszę jakąś rolę papudze znaleźć. Papuga może ci zjadać komary w chacie. Emet i Rysiek zjadają nam muchy i komary i pająki. Kot na wolności potrafi wyrządzić szkody, bo zjada wiewiórki i małe zające. I co ty na to? O, clearly nie zrozumiałeś, o co mi chodzi. Jak masz gospodarstwo domowe, masz pola, uprawy, plony, to kot w takim gospodarstwie zapobiega zalęganiu się myszy, szkodników. To po to jest kot na gospodarstwie. Ja nie mówię tak o. No i wiewiórka nie jest mi potrzebna w gospodarstwie, więc może sobie ją zjeść. W obecnych czasach są pułapki na myszy. Ja dole, mieliśmy kiedyś mysz w domu i rozstawialiśmy na nie pułapki. Babcia tak strasznie panikowała, że mamy mysz w domu i ją próbowaliśmy łapać. Chyba 3 dni ją łapaliśmy. A mówiłam babci, a jakbyś mi pozwoliła mieć kota w domu, to już by myszy nie było. No, ale babcia się nie dała przekonać. Więc tak, wtedy potrzebowaliśmy pułapek, bo nie mieliśmy kota. Ale najlepszy był kot. Mieliśmy takiego polnego kota, co jak upolował jakąś właśnie mysz albo ptaka, to nam przynosił na wycieraczkę przed chatą. I mama rano wychodzi do pracy, patrzy, a tu martwa mysz na wycieraczce, nie? Czy coś, a on się pochwalić. Popatrz, jaką dobrą robotę wam robię, nie? A ryby to w ogóle żaden problem do zjedzenia. W sensie, właśnie, o co chodzi, że wegetarianie nie jedzą mięsa, ale jedzą rybę? Bo dla nich to i tu jest kreska, nie? Dla wegetarian. Oni jedzą ryby. Ryba to nie mięso. Czemu ryba to nie mięso? I czemu w kościele też się uważa, że w piątek można zjeść rybę, bo to nie mięso? Dlaczego w piątek można jeść rybę? Czemu ryba to nie mięso? Ryba to mięso. Też mi się wydaje, że ryba to mięso. Z rybą się nie zaprzyjaźnisz? Czemu? Masz złote rybki w akwarium. Bo Jezus zesłał ryby na pustynię, bo to symbol chrześcijaństwa.
Kiedyś tata opowiadał mi historię ze swojego dzieciństwa i mówił, że miał kaczki na podwórku i raz jego ojciec chciał jedną na rosół i jedną siekierą przestraszoną biegnącą kaczkę i to skurwysyństwo biegło jeszcze kilka sekund.
Mnie na szczęście oszczędzili tych widoków. Nigdy nie widziałam uboju żadnego zwierzęcia na tym. Także I ja na szczęście tego nie widziałam, ale rosołek był pyszny u babci, nie?
Ale najbardziej mnie zastanawia to, że to historia mojego ojca i że zdecydował się mi to opowiedzieć w wieku 4 lat.
No to też jest zastanawiające, ale może stwierdził, że nie skumasz. Wiesz, jak masz takiego małego brzdąca, który pyta o różne rzeczy, to możesz mu odpowiadać różnie, no nie? Prawdę możesz mu kłamać, wiesz. A tobie się przyklei do mózgu ta jedna rzecz. Ja myślę, że on ci w chuj różnych historii opowiadał i ty tą jedną tylko, wiesz. Ja mam pierwsze wspomnienie z życia, to mam, jak miałam 2 lata albo 3 lata i pierwszy raz leciałam samolotem do Tunezji wtedy. I po prostu pierwsze, co w życiu pamiętam, najstarsze wspomnienie, jakie mam, to takie jak patrzę przez okno samolotu i widzę takie domki i pola, które stają się coraz mniejsze i mniejsze i pamiętam, że byłam wtedy w strasznym szoku. I tylko to pamiętam. Tych wakacji w ogóle nie pamiętam. Nic nie pamiętam, co tam się działo i co tam robiłam. Tylko to jedno takie mam ujęcie z samolotu. Ja pamiętam, jak się o covidzie dowiedziałem. No, ja jak się dowiedziałam o covidzie, to byliśmy wtedy we Francji. Nie, wcześniej się dowiedziałam. Jechałam wtedy chyba gdzieś do Poznania. Fajne panie policjantki cię odwiedzały, to fajnie, Michał, cieszę się. Sama pandemia jako pandemia niedużo u mnie zmieniła, bo ja nie często wychodziłam z domu. Ale jak się przeprowadziłam do Warszawy i nie mogłam wychodzić do ludzi, to wtedy miałam tak na bani ciężko.